Hej, hej, witajcie, z tej strony wasz ulubiony Saju. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jednym z podstawowych, a jednocześnie najbardziej kluczowych elementów Valorant, jakim jest ekonomia. Czym ona jest, co o niej musicie wiedzieć i dlaczego jest aż tak ważna. Zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim zaczniemy, mam do was pytanie. Lubicie obecny system ekonomii w Valorant, czy może chcielibyście ujrzeć w nim jakieś zmiany? Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy i przy okazji zostawcie suba na kanale. Jedziemy! Zwycięstwo w Valorant zależy nie tylko od twojego aima.
Revealing area.
Aby być najlepszym, musisz pamiętać o innych kluczowych aspektach, takich jak movement, game sense lub umiejętność właściwego zarządzania pieniędzmi, a w przypadku Valorant kredytami w grze.
There they are. Revealing area.
Bardzo ważnym nawykiem, który powinniście sobie utrwalić, jest sprawdzenie co rundę, ile kredytów ma twoja oraz przeciwna drużyna. W zależności od tego, jak wygląda wasza ekonomia, możecie podejmować przeróżne decyzje, o których porozmawiamy szerzej później. Tak czy siak, właśnie te decyzje będą miały kluczowe znaczenie dla końcowego wyniku spotkania. A przecież każdy z was chce wygrywać, prawda? Zacznijmy od totalnych podstaw, by móc potem przejść do bardziej zaawansowanych aspektów. Na początku gry oraz po zmianie stron wszyscy gracze zawsze mają 800 kredytów. Za zdobycie fraga otrzymacie 200, natomiast za podłożenie spajka cała drużyna otrzymuje 300 kredytów.
Revealing area.
Nawet jeżeli runda zakończyła się przed jego splantowaniem. Za rozbrojenie bomby dostaniecie również 300 kredytów. Wygrana runda to 3000 kredytów, natomiast przegrana 1900. Druga porażka z rzędu zagwarantuje wam dodatkowe 500 kredytów ze względu na tak zwany bonus za porażkę. Natomiast trzecia aż 1000, czyli w sumie 2900 kredytów. Jest to maksymalna liczba kredytów, jaką możecie otrzymać za przegranie rundy.
Shock dart. Shock dart.
Pamiętajcie jednak, że jeżeli wygracie rundę po serii porażek, to wasz bonus za porażkę z rzędu zostanie zrestartowany. Jeżeli wiecie już, w jaki sposób możecie zdobyć kredyty w Valorant, przejdźmy do ciekawszej części filmu, czyli jak wydawać zgromadzone pieniądze.
Revealing area. There they are.
W Valorant możesz wydawać kredyty na niezbędne przedmioty takie jak broń, zbroja i zdolności. To, co kupisz, będzie zależeć od tego, jaki rodzaj broni wolisz, jak chcesz grać lub ile kredytów będziesz miał. Mimo wszystko twoim głównym zadaniem jest, aby rozegrać jak najwięcej rund z Fantomem lub Vandalem i ciężkimi osłonami. Nie możesz też zapomnieć o zakupie wszystkich umiejętności. Ten najlepszy scenariusz nazywa się full buyem i daje największą szansę na wygranie rundy.
Revealing area.
Niestety, czasami nie wystarczy ci kredytów na pełny zakup, przez co będziesz musiał podjąć bardzo ważną decyzję. Zagrać eco, half buy lub może force buy. Co to oznacza? Runda eko.
Podczas rundy eko najprawdopodobniej nie powinieneś kupować niczego, co mogłoby wpłynąć bardzo negatywnie na twoją gospodarkę. Celem rundy eko jest oszczędzanie kredytów na następną rundę, by zagrać full buy'a. W rundzie eko pobocznym celem jest wygrywanie rundy, a głównym jest jak najsilniejsze wpłynięcie na ekonomię drużyny przeciwnej. Dlatego rób wszystko, co da ci dodatkowe kredyty. Podłóż spajka, zabij jak najwięcej wrogów i spróbuj wziąć ich broń. Aby to zrobić, spróbuj grać bardzo nieprzewidywalnie w obronie. Camp wraz ze wszystkimi teammate'ami na jednym bombsite, czy rozstawcie się w bardzo zamkniętych lokacjach, jak chociażby double doorsy na mapie Haven. Nie róbcie jednak zbyt ryzykownych i ofensywnych rushów. Nawet jeżeli wy nic nie tracicie, ponieważ nie kupiliście żadnej broni, to przeciwnicy mogą zdobyć dodatkowe punkty do ultimate'ów, które mogą pomóc im w wygraniu następnych rund. Half buy. Możecie zagrać w half buy, gdy na przykład niektórzy członkowie twojej drużyny nie mogą kupić co najmniej małego pancerza i Vandala lub Fantoma. W rundzie half buy możecie kupić co tylko chcecie, byleby zostało wam tyle kredytów, by w następnej rundzie móc całym zespołem zagrać full buy. Bardzo dobrą kombinacją na half buy'a jest zaopatrzenie się w szeryfa i małą tarczę. 1200 kredytów nie zaszkodzi twojej gospodarce i zapewni ci wystarczająco dobry sprzęt, aby nadal starać się wygrać rundę. Zagraj rundę half buy z normalnym, standardowym ustawieniem. Nie powinniście tutaj przesadnie rushować. Dostosujcie swój styl gry, jak i pozycję, na której zamierzacie grać, do broni, którą zakupiliście. Szeryf umożliwia wam zdobycie fraga jednym celnym strzałem w głowę, dlatego możecie grać nim na średnim dystansie. Natomiast granie na przykład z Buckim zmusza was do ustawienia się w miejscach takich jak chociażby lampy na mapie Bind. Force Buy. Force Buy to runda, w której kupujecie co tylko możecie, wydając swoje wszystkie kredyty. Jest to bardzo ryzykowne, ponieważ po przegraniu takiej rundy będziecie na pewno zmuszeni do rozegrania eko w następnej. Dlatego najbezpieczniej jest grać Force Buy w rundzie poprzedzającej restart broni i kredytów, czyli przed zmianą stron w rundzie 12 oraz tuż przed dogrywką w rundzie 24. Jesteście również zmuszeni grać Force Buy, gdy drużyna wroga wygrała już 12 rund. Oczywiście, czasami możecie spróbować zaskoczyć wroga i grać w ten sposób na przykład po przegranej pistoletówce, ale jest to bardzo, bardzo ryzykowne. Runda pistoletowa. Runda pistoletowa jest jedną z najważniejszych rund w każdej grze, ponieważ może wyznaczyć kurs na kilka kolejnych rund, a czasem nawet na resztę gry. Dlatego nie należy traktować jej jak rozgrzewki. Każdy gracz ma zawsze 800 kredytów, które musi odpowiednio rozdzielić pomiędzy małą tarczę umiejętności czy niestandardowy pistolet. W zależności od agenta, którym grasz, powinieneś wydawać te kredyty na różne sposoby. Na przykład, jeśli grasz Sage lub Raze, powinieneś zainwestować w małą tarczę i umiejętności. Ciężko jest zniszczyć ścianę Sage, a C4 i Robot Raze mogą zrobić spore spustoszenie w rundzie pistoletowej. Aczkolwiek, jeśli grasz agenta, którego umiejętności nie są zbyt przydatne w pierwszej rundzie, kup małą tarczę i Frenzy. Albo Ghosta, jeśli uważasz, że twój aim jest wystarczająco silny.
Łącząc tę wiedzę z obserwowaniem tabeli wyników co rundę, jesteście w stanie przewidzieć, co wasi oponenci mogą zrobić. Jeżeli nie mają pieniędzy i muszą grać eko, to starajcie się ustawiać się tak, by móc zawsze walczyć na dalekie dystanse.
Revealing area. Found them.
Jeżeli został ostatni przeciwnik i nie ma on dużo kredytów, to bardzo możliwe, że będzie próbował uciekać, by zachować swoją broń na kolejną rundę. Natomiast jeżeli na przykład przeciwny Phoenix ma 4500 kredytów, to może on grać z operatorem. Dlatego nie warto chyba pikować pozycji, w których grał w poprzednich rundach.
Revealing area. Deploying drone.
Do tego typu wniosków możecie dochodzić co rundę i zawsze powinniście analizować w ten sposób tablicę wyników. Teraz przejdźmy do paru tipów na temat systemu ekonomii w Valorant.
Enemy down.
Nie możesz mieć więcej niż 9000 kredytów, więc jeśli zbliżasz się do tej kwoty, zaoferuj rzucenie broni swoim towarzyszom. Nie używaj swoich umiejętności, jeśli nie masz szans na wygranie rundy, dzięki czemu zaoszczędzisz pieniądze. Nieużyte umiejętności przechodzą na następną rundę, nawet po śmierci. Niektóre umiejętności, np. pułapka Cyphera, można podnieść z ziemi. Robiąc to przed końcem rundy, zaoszczędzisz trochę kredytów. Jeśli przegrałeś rundę pistoletową, zagraj eko w następnej. Chcesz mieć pewność, że twoja gospodarka będzie dobra na następne rundy. Gdy przeciwnicy mają rundę ekonomiczną, staraj się grać tak bezpiecznie, jak to tylko możliwe, aby nie pozwolić im zabrać broni ani naprawić ekonomii. Jeśli masz pewność, że nie możesz wygrać rundy lub jest to bardzo ryzykowne, masz mało HP, nie masz zbyt wielu kredytów, spróbuj zachować broń, ukrywając się gdzieś na mapie.
Nie mam już pojęcia.
Jeśli masz pewność, że spike wybuchnie, utrzymaj pozycje, w których wrogowie najprawdopodobniej uciekną od eksplozji i zabij ich, aby podniszczyć ich ekonomię. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, zostawcie oczywiście suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku.